Siemaneczko, szósta rano. Za pięć szósta dokładnie. <clears throat> Lekki przymrozek był, ale słoneczko ładnie wychodzi. Zaczyna się robić pogoda. Widzę, tu już koczki powyskakiwały. Skoki nie są zamknięte u góry. Zaraz krótki oblot im zrobię. I trzeba jechać do pracy. Te już też na wojlerce siedzą. Powychodziły. Tam kolega pytał mnie o tego, co karmiłem, Kubę. Siedzi tam. O. Gołąbek wesoły. Dobra. <clears throat> Zrobię krótki oblot, zaraz coś dogramy. Gołębie latają. Zrobimy im krótki oblocik. I zaraz wypuszczę też połowego pocztowego, co ostatnio zaś wszedł. Gołąb z lotu. Wypuścimy go, kolega pewnie będzie tam oglądał film. Tak jak mówiłem, że go tam troszkę podkarmię. Doprowadzę go trochę do jakiejś tam formy, żeby mógł lecieć. Gołąb musi dolecieć do Szczytna. Myślę, że to nie jest aż sto pięćdziesiąt jakieś kilometrów będzie to. Myślę, że da radę. W dosyć dobrej formie jest. Także mam nadzieję, że doleci. Coś tam latają.
Słoneczko ładnie już świeci. Dobra, polatały chwilę. Mogą zjeżdżać. Muszę dać pauzę. Już są przy ziemi. Dobra, niech zlatują, wchodzą. Wypuszczę tego pocztowego, żeby czasem mu się tu zaraz powłażą. Wypuszczamy tego pocztowego, niech leci. Tam jeszcze jasny. Jeszcze kilka chodzi. Tamtym jeszcze się nie chce. O, zejść, tylko latać. Same murzyny i dwa jasne. Te ładnie wchodzą. Dobra, przypauzuję. I zaraz dogramy tego pocztowego. Odawać na dół.
No, jeszcze jasny się nie może nalatać. Dobra. Mam tutaj tego pocztowego. To jest ten połowy samiec, co ostatnio go tak moje murzyny ganiały po gołębniku. Pokaż się. Tam kolega ogląda, to będzie wiedział. O, żebyś mi nie uciekł, zanim cię na... nie dokończę nagrywać. Dajcie chwilę, bo muszę tutaj, tak jak widać, ma telefon. Numeru gołębia nie będę pokazywał. Tipes też jest. Także wypuszczamy go. Niech leci na szczytno. Dawaj mały. No, poszedł. Ma troszkę taki ogonek przerwany. Odeszedł. Jest tam jeszcze, widzę go. Gdzieś tu leci jeszcze. Jest tam. Jak pójdzie w tamtą stronę, to pójdzie dobrze. Ale nie widać, bo słońce świeci. Ja już go też teraz nie widzę. Nawet nie wiem, gdzie on jest. A jest tutaj jeszcze, widzę go. Gdzieś mi zniknął. No dobra, zobaczymy. Mam nadzieję, że... Mam nadzieję, że pójdzie do siebie. Dobra, później coś dogram. Także pozdro. Druga część. Pocztowego, płowego nie ma. Chyba poszedł. Teraz spędziłem stare z młodymi. Ale młode. <clears throat> Totalny chaos jest u nich.
Nie są, no nie są gołębie, nie latały. Praktycznie cały tydzień pozamykane te młode nawet. Ale muszę je zacząć ganiać ze starymi, bo inaczej to nic z tego nie będzie. Tam kilka na drzewie siedzi. A nie dają rady. <clears throat> Ale tu już niektóre widzę śmigają z nimi. Gdzieś tu widziałem jakiegoś połowę, a nie, jest jakiś niebieski pocztowy z nimi. Nie wiem, co to za niebieski, zobaczymy. Ale tutaj no chodzi trochę młodzieży już. Także już się stado powoli powiększa. Także nie jest źle. Gdzieś tu widziałem, posiadały. O, młode. Młode ściągają na dół, bo już nie mają siły latać. Ale mówię, no za długo, za długo siedziały. Powinny być codziennie, chociaż po trochu poganiane, one raz na tydzień. A tam siedzą trzy. Nie wiem, czy będzie widać, jak przybliżę. O, tu są dwa. I tu jest jeden. No widać. Muszą się nauczyć, no. Troszkę popracuje się nad nimi, to będą chodziły. Pocztowy niebieski chodzi z nimi. Ale co to jest, to nie wiem. Gdzieś się coś przycięło. O. Jak tylko się szmaty nie podgoni, to już... Niestety, muszą się trochę... Trochę się muszą nauczyć latać. Nie ma, że nie. Jedne z drugimi, złapią się raz drugi i będą chodziły. Teraz jak się złapią, to nie będzie źle. Jedne drugie będą ciągły. O, jak cwaniak na drzewo idzie. No wie. Dostały w dupsko, to już po drzewie patrzą. A ile już ich tam siedzi? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobre są. Dobre są. No, przez pięć minut niech pochodzą. Nie chce mi się iść tam ze szmatą, ale no, sami widzicie, jak one tam przysiadają. Ale chyba trzeba iść z batem i ich zegnać. <coughs> Cwaniaczków. A bacika dostaną, to będą spieprzać. <coughs> I no będzie trzeszczeć.
No niestety i tak bywa, trzeba czasami z drzewa poganiać. Stare gołębie nieraz się brało. Z drzew zganiało. O, takie cwaniaczki. A jeszcze tam siedzą trzy wyżej. Się szmaty nie boją. Wiatr dmucha, zaraz będzie słabo słychać. No, czekajcie, na pauzę. No i się narobiło. Bat strzelił. Nie wytrzymał tempa. Oj, tak bywa. No i trzeba go zregenerować. Już nieraz był regenerowany, to no, schodzą. No trudno. Młode cwaniaki. Patrzą, żeby wleźć do budy. Dobra, zaraz je tutaj otworzę. Niech wskakują. A później tak trzeba będzie je poprzeganiać, bo to będą się pchały. I tak na tamten gołębnik. Dobra, dam pauzę. No, wyganiałem gołębia, aż ten obcy pocztowy w gołębniku siedział. Szybciej wlazł jak moje. Tylko gdzie on jest teraz? A tu jest. A nie, panowie, tu wróciła samica moja. Ja ją wysłałem gdzieś w Polskę razem z murzynami. Tam poszły... Poszedł samiec, samica. Tak mi się wydaje, że to jest ta samica. Ale pewności na sto procent nie mam. Ale na czerwonej obrączce jest. To być może przyszła. No zobaczymy. Musi wejść, zobacz jak wejdzie drugi raz. Sprawdzę to, co to jest za gołąb. Jak będzie chciała wejść tu, to znaczy, że jest stąd, z tego, z tego ostatniego, gdzie młode. Jeżeli faktycznie to jest ta samica. Dobra. Tak jak myślałem, że to jednak wróciła ta samica. Pokaż się. Pokaż się, mała.
siedemnasty rok. zero sześćdziesiąt sześć. Tak, to jest ten gołąb. To jest ta samica. Do kogo ona była wysłana? Ja chyba tutaj miałem gdzieś zapisane. No, chyba to było na twardą górę. Coś mi się wydaje, że to były wysłane te gołębie. Tam murzyny poszły i pocztowe trzy. Także powróciła. Powróciła panienka. No, kto by się spodziewał, że ona przyjdzie. A jednak. A jednak to ona. Swój gołębnik poznała. Nie jest głupia. Dobra. O, cała szarańcza już siedzi. Wygłodniała. Zajrzymy jeszcze do tych. Tak na szybkiego. O, tu jest pacjent Kuba. Kuba siedzi na jajkach. Pokaż. A, ma z blauwinerką. O, te się też zniosły. Te się też poznosiły. Trochę tego będzie. O, i te też mają już jajka. Co mały? Nie mówisz. No. A jak mój wyszwanek? Jak mój wyszwanek. Pokaż. Jest, jeden jest. A drugiego nie będzie. No i dobra. Sebastiany siedzą. A drugi tu jest.
Też się w jajka gonią. No i dobrze. Dobra, tak to wygląda, panowie. Panie. Także pozdrawiam. Muszę wędkę zrobić. Ale wiem, dlaczego pękła. Ja ją kiedyś tutaj nadepłem i ona nadpękła, a teraz wór dostała wora i, i strzeliła. Coś tak ostatnio trzeszczała. Ale dobra, zregenerujemy ją. Te siedzą. Te młode też złażą na ziemię, to dobrze. O, przyszły moje kury wyścigowe. A gdzie jest kogut? Tu już stoi. Dobra, pozdrawiam wszystkich oglądających. Komu się podobało, dajcie łapę. Kto nie dał suba, może dać. No i oczywiście skomentować. Także pozdrawiam i do następnego. Pozdro.